Cześć! Jestem Pan Picer i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale lub profilu, w zależności od tego, gdzie to oglądacie. W dzisiejszym odcinku typowo vlogowym chciałbym Was zabrać w podróż do miejsca, które produkuje pewien wypiek, do którego mam sentyment z lat młodzieńczych. W podróż wybieram się oczywiście z Żuczysławem, także życzcie mi powodzenia, żeby nie zasłabł, jak ja to mówię, i dojechał do celu. Także widzimy się na miejscu. Tak więc dojechaliśmy na miejsce docelowe, o którym Wam opowiadałem, do którego mam duży sentyment, a raczej do produktu z tej piekarni, powiem wprost, bo już zobaczyliście, że to jest piekarnia. Produkt ten to jest pizzerinka, którą można było kupić za moich czasów, kiedy chodziłem do podstawówki albo gimnazjum, w takich kioskach, które znajdowały się przy szkole. Ta piekarnia wtedy miała takie punkciki, albo to były punkciki prywatne, nie wnikam. Wiem, że szalałem za tym i chyba od tego zaczęła się moja przygoda z pizzą. Czemu przyjechałem tutaj? Oprócz tego, że te pizzerinki lubię do dziś czasami zjeść, to tak naprawdę żal mi tego miejsca, bo ono już podupada. Podupada dlatego, że wybudowano u nas drogę, która nie prowadzi do tej piekarni, trzeba jechać w bok, zjeżdżać i dużo osób po prostu omija teraz tą piekarnię, kiedy wcześniej do niej po prostu jeździli po pieczywo. Drugą kwestią to jest dyskont, który postawiono po drodze, z którego jest naturalne pieczywo i tutaj się omija to. Także mój apel jest taki, że to nie jest tylko pochwalenie się ten vlog tym, że lubię sobie pizzerinkę zjeść z piekarni, która jest całkiem fajna, bo to jest ciasto drożdżowe. Kiedyś to był ketchup, teraz jakiś sos pomidorowy i do tego ser. Nie wnikajmy jakościowo, jaki to ser, w sensie czy to mozzarella, czy gouda, to nie jest ważne, bo ważne jest to, że w każdą pizzerinkę tutaj wkładane jest serce, wypieka je właściciel z pracownikami oczywiście, prowadzi tą pizzerię, tą piekarnię <laughs> właściciel, w sensie prowadzi, jest cały czas tutaj, piecze, wypieka, wyrabia ciasto. I to jest bardzo fajne i ja lubię takie miejsca, gdzie w każdy produkt wkładane jest serce, a nie tylko widziany jest w tym pieniądz, bo takich miejsc jest coraz mniej. Dlatego zachęcam wszystkich Was, nie tylko w Koninie, żebyście zajechali do Dalenu na Międzylesiu, ale też w całej Polsce, żebyście znaleźli W głowie te miejsca, do których kiedyś przyjeżdżaliście, przychodziliście i to były bardzo fajne miejsca ze względu na obsługę, na produkty i tak dalej. I zajrzyjcie tam, jak się to miejsce zmieniło, czy ono jeszcze istnieje i pochwalcie się tym na swoich social mediach, jak to teraz funkcjonuje. Często te miejsca prowadzą ludzie starsi, którzy nie mają już, czy już nie mają funduszu na reklamy telewizyjne, radiowe, nie ogarniają social mediów tak jak my i nie są w stanie sobie zrobić tak tej reklamy. Także piszcie w komentarzach o swoich miejscówkach z lat młodości, takich młodości, młodości, które pamiętacie, które jeszcze istnieją albo już po prostu przestały istnieć. Także zapraszam serdecznie, my się widzimy w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.